I didn't take you seriously before, but Hunter, he read you right from the start. He put his trust in you. It took me time. I didn't understand until I saw you in action, and I almost got you killed. <laughs> You don't make this easy for me, Artyom. I'll stop for now. Go on and get ready. The guys are coming soon and we're all going to Oktyabrskaya.
Jej! Te. Dawno w tą grę nie grałem. <sighs> Siemanko, witam was bardzo serdecznie z tej strony Ciechana, to jest kolejny odcinek z Metro Last Light i tak po dłuższej przerwie zaczynamy na jakimś zadupiu. Pokonaliśmy tego naszego największego stwora, z którym troszeczkę się męczyliśmy. I no, trafiliśmy do jakichś dobrych ludzi, którzy nam tutaj pomagają, ale zobaczymy, co się będzie działo dalej. Ogólnie jest taka akcja, że musimy dalej iść i tak dalej.
By the way, a traveling gun merchant stopped here for the night, so you could take a look at his merchandise.
That's a great idea, girlie. Help an old man survive these troubled times.
These shells are top class. Made them myself.
Buy some guns.
So, what's going on?
Stalker team is on the move.
<laughs> Where would you put that?
Should be here within the hour.
Look, you got nowhere to put this. These are handmade, but are still good enough.
Dobra, kupiłem sobie.
Nah, man, you can't carry that much. Look, you got nowhere to put this. <laughs> Where would you put that?
Sanya, what's in the air?
Dobra.
The incendiaries are dangerous, but they sure do burn stuff well.
How's the international <laughs> situation?
It's incredible.
Kupiłem sobie to, co miałem
For
If you need
sobie
10
ammo or
kupić.
years, nothing but static.
anything else, come again.
Then, last month, I got St.
Pokaż mi, co tu masz.
Petersburg. And they know of us.
Ja chcę zastosować sobie, no.
Somebody flew over there with a plane, a little one, caused a real commotion.
What the fuck? Okej, odbyło od.
Ah, that's old news. What do you hear from New York and London, huh?
Niweluję rozbieg i częściowo tłumi dźwięk, zmniejszając przy tym rozrzut.
I don't know about London, but there's this city up north, Polania Zuri.
Obrażenia pocisków, obrażenia, to nie chcę. Uuu, zwiększa moc.
There's a nuclear power plant. Some people survived there. I talked to them.
Co to jest?
Barbarians were laying siege on them, but they still held the fort.
Czemu nie mogę?
You're a great liar, Sanya. <laughs> You could write plays about miserable life and pack them into the Bolshoi.
70! A do 45 mogę? A bo ja to mam, dobra. Głupi, ja to ściągłem, dobra. Ale głupi ze mnie, ja, dobra. Jaki mamy? Taki mamy, dobra, to niech sobie taki będzie. Tłumik mamy. Zwiększony magazinek.
Nie stać mnie, dobra. Dobra, przestańmy się tym bawić i chodźmy dalej. Co mamy robić? Mamy iść tutaj.
Have you ever been to the catacombs?
Only once. Really old church catacombs. No idea how old they could be. They even survived the nuclear bombs. Some people from the church hid here during the war, but they just disappeared. Could have gone to the main metro tunnels or... Well, people say things, you know?
You mean the Big Mama?
O.
Who might that be?
Wow, our guys are fast.
Check it out, just in case.
Password!
Roadblock!
That's an old one.
I know that voice. Shit, I can't place it. Wait a minute. Could it be Lesnitsky?
Aha. Czyli ogólnie ktoś się wbija do naszej chaty. No, pozytywnie widzę.
You damn traitor!
Anna, what a surprise! I'm no traitor. I never served you in the first place. We'll take this one back. That's it.
No!
Move!
Dziwne, że wszyscy zostają przygniecieni i zabici, ona jedyna jako jest w takim stanie, że potrafi chodzić. Nie, no oczywiście, to jest norma, nie no. Dobra. Kupiłem sobie wszystkiego, ale strzelbę sobie trochę stegowałem, więc... No, światełko. Już, Jezu, już... No, muszę sobie wszystko poprzypominać. Dobra, mniej więcej wszystko pamiętam. He, miejmy nadzieję. O, jest światełko fajne. Może zmieńmy sobie na kałacha, będzie lepiej. Dobra, tu leżą jakieś zwłoki. Dobra, tu jest nagranie. I takie tam inne pierdoły. Chodźmy dalej w takim razie. Trochę takie miejsce jak Outlast. Coś, korytarze i ciemności. Nie wiadomo, co się kryje gdzie. Nie wiem, gdzie jesteśmy nawet. Ale ja chcę... O właśnie, w ten sposób. Czemu mi tutaj zgasło światło? O, jest. Dobra, idziemy jakimś dziwnym miejscem. Jest tak ciemno, że naprawdę nic nie widzę.
Okej. Możemy uznać to za normalność. Albo nie musimy uznać. Okej. Jakieś zwidy, czy o co chodzi? Spalmy te pajęczyny wszystkie, bo nam będą przeszkadzać. O, i mamy jakąś windę, a to ciekawe. I mamy jakieś zakłócenia. Coś, co nie pozwala nam po prostu... Coś, co nie pozwala nam po prostu zapalać światła, chociaż... What the fuck, co to za te? Co to jest, nie? Jakie dźwięki w ogóle? Ładujmy to, tam sobie tak, będzie łatwiej, dobra, będzie bliżej. Gdzie mi teraz skoczyć? Tutaj mi skoczyć, dobra. Gin, gin, no. Jezu, facet, co ty kurde, pancerną skórę masz czy co? Stary. W banie tyle dostać i jeszcze żyć nie, to jest dobre. Ha. Uuu. Gin, nie denerwuj ludzi. What the fuck, ale mamy spad na dole. Uuu. Shit, nie chciałbym tam spaść. Ale te psiaki biegają. Tam obstawiam, że tam pewnie musimy iść, więc tam pójdziemy. No, ładujmy sobie akumulatorki. Ale trochę za głośno ta muzyka mi się wydaje jest. Nie zapomniałem jeszcze o niektórych rzeczach. To bardzo dobrze, cieszę się z tego, tylko nie wiem, czemu mam zapalniczkę i to. Bo dlatego, żeby pajęczyny popalić, ale dobra, no to schowajmy to. Weźmy sobie to. Nie, to. Przeładuj. Tam coś jest. To. Łoto mu się odleciało. Chwila skupienia i wygrywamy do zera. Amunicja nam się może pomału kończyć. To nie będzie zbyt fajne. O, coś dużego to jest.
Giń, głupcze. Zablokowałem się nawet nie wiem o co. Lola, jakieś głupie kamienie, dobra, ale mamy... Wiem o tym, że mamy zapalającą amunicję, co dzięki temu nam ułatwia zabijanie naszych wrogów. I teraz ciekawe, w którą drogę moglibyśmy pójść. Tędy czy tędy, weźmy sobie kałacha. Mam 5 magazynków. Tędy nie będzie zbyt fajna droga, bo tu już nam gaśnie, chociaż... What the fuck? Zapalaj się, nie denerwuj. Tamtędy nie pójdziemy, bo nie mamy światła. A jak nie mamy światła, to wiecie, co się dzieje. Jak nie ma światła, to jest przerąbane. On zapalił się, czyli mamy amunicję, tak. Mamy jakąś amunicję? Nie, nie chcę zamienić za ten pistolecik. Okej, dobra. Ciekawe, tutaj są miejscówki w ogóle. Jestem ciekawy, czy to jest jakaś stara, opuszczona kopalnia, czy the fuck? Nie mam w ogóle bladego pojęcia. O co chodzi? Ty chuju, kurwa, ci dam. Patrz, gdzie on jest? Podniosły mnie! Boże święty, co za... Uff, ale się zdenerwowałem, nie? Podniosły mnie w ogóle, ty nade mną, the fuck, nie? Leżę nad nimi, on mnie jeszcze bije. <laughs> Kurwa, to jest głupota. Uch. To się tak bawi, to się tak pobawimy. Ogólnie mam granaty. Pobawmy się. Patrz, nie wychodzi, patrz. Nie da rady, nie zabijesz ich. Gin. Gin i ty też gin. Ja mam jakieś dziwne w ogóle na wyłowywania, takie wiecie o co chodzi. Dobra, przetrwaliśmy to, możemy przystąpić do otwierania drzwi, ale te drzwi się długo otwierają, Boże.
No. No nie powiem, ale ciekawie tutaj jest. Ktoś gdzieś walczy, bo słychać strzały. Tam walczą, dobra, ale pewnie zginą zaraz. No. Aha, fajna kolejka. Aha, spoko. Rozumiem, że to taka kolejka być. W ogóle, czemu to są w ogóle jakieś ściany z cegły? What the fuck? W środku jakieś, kurde, skały, ściany z cegły, nie? Nie rozumieć tego. Nie rozumieć tego. Czy ja sobie dam tu radę? Chociaż marne szanse. Lećmy jak kulturalni ludzie. Czym to bije w ogóle? To jakąś falą dźwiękową bije, czy co? <laughs> Ja walę, nie, co za stwory. To dzieje się, ta gra robi się coraz ciekawsza. To pewnie będzie takie boom, że jest boom, ciekawie, normalnie jest rozpierdol, wszystko się niszczy, rozwala jakieś stwory. Koniec gry. Przeszliśmy. A później trzeba będzie przejść do metra 2033. Kolejne odcinki. Yeah, super. Zapal światełko. O chłopie, ty długo cię tu nie ma, coś tak patrząc. Nie chcę zamieniać broni, ale miłą chęcią wezmę sobie amunicję. Dzięki temu to mi się przyda. Gdzie by tu iść, powiedzcie mi, bo nie mam pojęcia. Chyba na górę, nie? Tak, na górę, tak, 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 widziałem, to tak jest. Halo, halo? Jest tu ktoś? Halo, halo? Którędy ty mi wchodzisz? Gdzie przez ściany? Naucz się grać w gry, a nie WH używasz. Głupi majstersztyk, no. Ty. No patrz. Patrz. Ty jesteś taki aktywny strasznie.
Oj, nieładnie, nieładnie. Dobra, jednak ten shotgun przydałoby mu się więcej naboi. Albo po prostu jakichś większych pocisków, mocniejszych, coś w ten desen. Ciekawe. Czy ja coś tu znajdę po drodze? Nie ma tu nic, tak patrząc szczerze. Nie ma nic w ogóle, są jakieś tu miejsca w ogóle, jakby ludzie się budowali, patrzcie, jakieś osłony, zasłony. The fuck, ale nie ma nic, nie? Ogólnie to już mi nie wróży dobrze i pewnie obstawiam, że będą kolejne drzwi takie jak tam. Że jak... No. Będzie chyba jeszcze więcej tych ataków. Teraz nie pamiętam. Giną pomału. Pozytywnie. Patrzcie. Latuje to nie wiadomo. No. Niezbyt ciekawie się robi. Bo jest ich coraz więcej. Ten jest zawsze taki aktywny po tej stronie. No. Nieźle. Dobra. Na górę. W ogóle jakie zmyślne windy są tutaj. Jak się zmieniało granaty? Tu jest, właśnie. Tak zróbmy. Właśnie, tab. Zapomniałem, że jeszcze jest takie coś jak tab. Ciekawe, gdzie my idziemy w ogóle, bo nawet sam nie wiem. Okej. Mamy światło i mamy kolejnych zabitych. Czyli ktoś tu ogólnie był, ale mu nie wyszło. Więc no nie jest ciekawie. Muchy mi po masce latają. God damn it.
Co to jest? Co to dżownica jest, czy co? No, nieciekawie się robi. No, jakiś boiler znowu. No ha, czyli to jest typowy potwór taki, że on się wbija i on się wbija w ściany i... Oła. What the fuck? No, od niego się pociski odbijają. On się musi wbić w ścianę. What the fuck? Jak on się wbije w ścianę? Chodź tu. No. Idź ty, nie denerwuj mnie. What the fuck? No i patrz, nie będzie biegał. Boże, co za... Czyli trzeba było go skierować tylko tu na te drzwi. I nie musiałbym marnować całej amunicji. I czemu mi to nie chce... O. Dobra, okej, fajne spowolnienie, nie ma problemu, ale... Ja miałem zawsze granaty pod G, a nie mam granatów pod G. I dlaczego? Jedno pytanie. Do wszystkiego mamy po trochu. Fajnie, bo akurat nam amunicja przyszła. Nie chcę zamieniać za to. Załadujmy sobie tamte magazynki, chociaż mamy tylko 8 naboi do shotgunów. Nie jest to zbyt ciekawe. Pomyśl, co robisz, durna babo. Pomyśl, co robisz, durna babo. Pomyśl, pomyśl. Durna babo.
Tu nie ma ani szybkich pomników. Opancerzone stwory, które mają pancerz z własnej skóry, nie? Jezu, ile... Czemu zawsze w nich trzeba wpakować tyle amunicji? To jest jedno pytanie. Dobry jesteś. No masz w dupę, co tam? Dosiadł go, nie wierzę, nie? Dosiadł swoją starą, <laughs> ha! Nie wierzę w to, nie? Dosiadł swoją starą, nie wierzę. Jak się te cholerne granaty rzuca? Opcje, dźwięk gry, opcje, sterowanie, klawiatura, broń. Dodatkowa broń C. Idź se dosiadę kogo innego. No idź pod ten granat. Ja walę, nie? Patrz, no ja walę, nie? No padło gówno w końcu. Ja walę, ile można szaleć tego gówna. Ale ma dupę spleśniałą, ja, ale obita, nie? Aż czerwona. Uj. Coś tu się nieciekawego dzieje. No. No, to musiało boleć. Jak się podobało, komentować, lajkować i subskrybować.